Siemano wszystkim, tutaj ja znowu i jest ze mną DJFapster. I zagramy sobie w Sky wars.
Hej, cześć. Tak.
Dobra,
Ja sobie jajka kupiłem. <laughs>
dobra, 3, 2, 1.
4, 1.
Dobra, jesteśmy. Jesteś?
Jesteśmy, tak.
Tam jesteś, widzę cię.
Nie.
Tu! Jezus.
No właśnie.
Dobra.
Ja mam jajka, będę rzucał, jak ktoś będzie leciał.
No nie we mnie.
I go. Okej, mam nawet dobre rzeczy.
Ale mam pro. Mam zapalniczkę, łuk.
Szybko, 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 szybko. Ja mam mieczyk. Łuk masz? Mam dla ciebie dwie strzały.
Ja mam dwie też.
Dobra, ja już lecę. Już mnie nawalają.
Tam jakiś mały.
Łuk ma.
No jakiś słyszę, strzelał. No fuck, nie wiem, strzelisz.
Dobra, jestem. Mieczyk dla ciebie mam.
Strzały chcę. Dawaj strzały.
A ja też mam już łuk.
Dobra, ile masz strzał?
Masz miecz.
Masz strzał.
I masz trzy strzałki. O kurde. Dobrze. Kurde, szybko zetnąłem to. Okej.
Też napiszcie, co wolicie, czy wolicie minigamesy, czy wolicie na modach.
No właśnie. O, mam jeszcze dwie strzałki. O, ale ją trafiłem. I sam siebie też.
Ja mam tego, Poisona. Jeszcze tylko, jeszcze dwie osoby są. Ten, ona i my. No tyle.
No. Cyk. O.
Ja mam jeszcze drewno. Tam obok się.
Ja lód pozbieram, żeby tam do niej jakoś dojść.
Tamten z wędką wychodzi.
Kto? O, tam jest jeszcze ktoś.
Wylał sobie wodę, wylał sobie wodę.
Jeszcze ja pozbieram sobie trochę wełny, żeby tam do niego dojść.
Może strzela do... Nie! Dobra. Jest.
Też spadłem.
A?
No. Ja zrobiłem faila, ale dobra. <laughs> Okej, idziemy jeszcze raz. Znaczy, no jeszcze raz. Jeszcze tak kilka rundek.
No jeszcze dwie rundy. Może szybko pójdę po
3, 4. Zależy, jak teraz będą ten rundy trwać, ile, nie? Jesteśmy razem.
Nie widzę cię, ale...
Czekaj. Ja ciebie też nie, chyba jesteś po drugiej stronie.
Taka wieża, ta wieża taka.
O, to jest fajne.
Jesteś?
Tak, jestem z tobą. Mam dla ciebie mieczyk. Jakby co.
Ja mam strzał 4.
Okej. Mam drewniany dla ciebie mieczyk, bo mam kamienny jeszcze.
No.
Okej, ja zaraz idę. No bo już idę. Okej, 15 drewianek. Kurde, bym spadł. Okej. Jest tylko czwórka nas. Myślę, że więcej.
Co?
Ja już jestem na środku.
Tak. Dobra.
No, ja już jestem na środku. Nie, spadłem. Enchanty. Kurde, tu jest jakiś facet. Ja zabiłem go, dobra.
Tak, no to.
Co? Dla ciebie na drugi ten, stonowy mieczyk.
Dobra, to było.
Czekaj, tylko jeszcze posprawdzam skrzyneczki.
O, a kurde. Tam. Mam łuk.
Gdzie ty? Aha, tam. Masz ten na expa buteleczki?
No.
Kurde, jak zwykle na tym świecie, kiedy są enchanty, nie dadzą te... A i masz. To.
Idzie tam koleś, idzie koleś, idzie koleś.
Gdzie?
Znowu jest.
Aha, dobra. Rzucę mu potkę, albo nie, nie rzucę mu potki.
Ja zrobię tak. Uważaj dla mnie.
Zabiłeś go.
Jest.
Spadłeś. On ma żelazny miecz.
Serio?
Naprawdę. I żelazne gadki. O, zabiłem go z łuku.
Dobra. Dobra, to widzimy się za chwilę.
Ja sobie kupię jeszcze coś.
Też nagrywasz?
Ja sobie kupię...
Też nagrywasz?
Co?
Też nagrywasz?
5 jajek. <laughs> Dobra. Wbijasz?
Aha, to już zdechłeś.
No przecież.
Dobra, już, daj już zaraz idziemy.
I w dół.
Nie jesteśmy razem.
Tak, zależy, co dobrze.
Gramy, nie? Czy nie?
No,
Gramy, już za późno, już mi się rozpoczęła rundka. Uuu, fajne ity mam. Powiem ci, że mam fajne itki. Uuu, dwa diaksy. A to bym musiał siedzieć tutaj nie wiadomo ile. Czekaj, a trzy żelaza macie? Nie ma. A, to nie. Okej.
sorry, że nic nie mówię, no ale skupienie jest małe, nie małe.
Będziemy też nagrywać tam minigamesy, ale to takie minigamesy, że różne gierki, nie tak, że jedna, tylko takie różne, nie?
Mieszamy.
Co?
Mieszamy odcinek z piłką, nie wiem, coś naraz.
Okej, idziemy już na środeczek. Spadłem, fajnie. Ale shift przecież trzymałem, ja nie mogę, jakie jest zryty.
No tutaj nie Wydano mnie
Dobra, widzimy się za chwilkę. Okej, idziemy do rundki. 3, 2, 1, 0. Będzie w miarę długo walczył z tamtym, no. Czekaj.
Karen drewniana.
Jesteś...
Jesteśmy. Tak, widzę cię chyba.
A ja ciebie nie. Jestem przeciwko mnie.
To jest taka drewniana ta arena, nie?
No.
Czekaj. Co?
Nie jesteś ze mną.
Sprawdzamy. Widzę cię jakoś. Masz tam arenę z takimi piscinami po bokach? Zakochałeś się?
Nie, ja jestem... Czekaj, ja jestem...
Nie, nie jesteś. Myślałem.
Na takiej kamienno, jakiejś lasowej, takiej dziwnej mapce, nie wiem.
Tutaj nie ma drewna w ogóle. Nie ma, nie ma tyle,
Dobra, lecimy na środek. Lecimy do moich widzowie. Nikt nawala? Nie, okej. 3, 2, 1. Nie, jeden klocek mi zabrakł. Nie, no, trochę więcej. Oj, babisz to. Zrobimy super ega mepik. Mieczyk zawsze, mieczyk zawsze. Nie! Zgin!
Nie.
Creeperze. No nie, zrzucił mnie z łapki. Ja nie mogę.
Ja żyję.
Jaki lol.
Ja żyję. Ale nie życiem.
Idziemy kupić coś fajnego. Na przykład.
Ale to było... Pierwszy raz mi się tak zdarzyło, że woda mnie tak uratowała. Na drugi.
Dobra. Szybko kondzio kończy.
Też piszcie, jaki minigames chcecie.
A zrobię ci znowu screenshota.
Jeśli możecie dać IP jakiegoś serwera, na którym jest na przykład 20 graczy tylko, takiego mnie za mną. Gdzie są też Minecraft minigames, jakieś też mogę jakieś zrobić. Nie ma problemu.
No nie zmniejszyłem sobie, dobra.
Mówię tylko szybciej. Jadłeś?
Nie, ale mam drewniany miecz.
Nice.
Ale się palę i dodam. Dobra, to by było tyle w tym krótkim filmiku.
Dobra.
Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Pa, pa!